Nasze dzieci dorastają ze smartfonami w rękach, generalnie przyklejone do ekranu. Wydaje się, że jest to nie do zatrzymania. To jest postęp. Nie zmienimy świata, nie cofniemy. Czy tak jest naprawdę? Czy jesteśmy przegrani we walce z inwazją technologii w życie naszych dzieci? Według mnie nie. Nazywam się Bogna Białecka, jestem psychologiem. Od szeregu lat pracuję zarówno z młodzieżą, jak i z dorosłymi, nauczycielami, rodzicami, psychologami, specjalistami zdrowia psychicznego, nad tym, żeby nauczyć nasze dzieci i nas samych takiego korzystania z dobrodziejstw elektroniki, żeby to było dla nas narzędzie, żeby nas nie zniewalało. Jest to oczywiście do zrobienia. Inwazja elektroniki, i to w dodatku w najbardziej zniewalającej formie, uzależniających zabijaczy czasu, jest do odwrócenia. Jak konkretnie? Będziemy się tym zajmować podczas konferencji, na którą naprawdę serdecznie zapraszam.